Dzień dobry, nazywam się Roma Radwańska. Zapraszam Państwa serdecznie na kolejne spotkanie ze sztuką, podczas którego nie tylko spróbujemy dociec, dlaczego Spółdzielnia Artystów Ład została tak nazwana, ale dowiemy się także, jak powstawał słynny styl ładowski, synonim dobrego smaku we wnętrzarstwie. Karol Tichy, pomysłodawca nazwy spółdzielni, wyjaśniał, że zaistniała potrzeba wprowadzenia ładu w polskiej, istniejącej zaledwie od kilku dziesięcioleci sztuce użytkowej, architekturze wnętrz, sztuce przedmiotu, wzornictwie, czy jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, designie. Pod tymi wszystkimi terminami kryje się dziedzina sztuki najbliższa człowiekowi, bowiem wszystko, co nas otacza, stół, łyżka, auto czy wazon, mają swojego projektanta. Obiekty najlepsze, zarówno jak chodzi o piękno, jak i funkcjonalność, trafiają do muzeów oraz galerii i stają się dziełami sztuki na równi z obrazami czy rzeźbami. Karol Tichy chciał ładu, czyli porządku. Słowo ład może również kojarzyć się z przymiotnikiem ładny. To dobry trop. Ponadto składa się ono tylko z trzech liter. Jest więc sprytnym zabiegiem marketingowym nadanie krótkiej, lecz treściwej nazwy spółdzielni, która przecież z założenia miała przynosić dochód. Wszystko prawda, jednakże nazwa ta jest zarazem programem artystycznym leżącym u podstaw powstania spółdzielni. Wróćmy jednak do samych początków. Gdy w 1851 roku londyński Crystal Palace, wyczarowany ze szkła i żeliwa przez Josepha Paxtona z okazji wielkiej wystawy przemysłu wszystkich narodów, zapełnił się nowatorskimi pod względem technicznym, ale brzydkimi przedmiotami, stało się jasne, że projektowanie dla przemysłu wymaga innych umiejętności niż projektowanie dla małych zakładów rzemieślniczych. Wystawa ta stała się impulsem do powstania w 1888 roku w Anglii ruchu Arts and Craft, dążącego do odnowienia różnych dziedzin sztuki tak, by otaczające człowieka przedmioty, meble, tapety, książki były zarówno funkcjonalne, jak i piękne. Założyciele ruchu pod przewodnictwem Williama Morrisa uważali, że wytwory przemysłu nie spełniają tych oczekiwań. Należy tworzyć sztukę użyteczną i funkcjonalną, która jednocześnie nie traciłaby estetycznych wartości, nawoływał pisarz i krytyk sztuki John Ruskin. Do tych idei nawiązał William Morris, uważając za konieczne ustalenie powszechnego ideału piękna, który mógłby stać się wspólny zarówno dla inteligencji, jak i dla ludu, dla biednych oraz dla bogatych, wykształconych czy też prostych członków społeczeństwa. Ideę ruchu Arts and Craft propagował wydawany w Krakowie periodyk Architekt oraz wydawnictwa lwowskie. Stanisław Witkiewicz, malarz oraz teoretyk sztuki, Próbując urzeczywistniać ten program, stworzył styl zakopiański czerpiący z rodzimej tradycji sztuki Podhala. W 1901 roku z inicjatywy Tichego, Warchałowskiego, Tetmajera, Czajkowskiego i wielu innych powstało Towarzystwo Polska Sztuka Stosowana, którego celem było popieranie rodzimego rzemiosła artystycznego, podniesienie jego jakości, gromadzenie dzieł polskiej sztuki ludowej, organizowanie wystaw, konkursów i wreszcie wydawanie czasopisma Sztuka Stosowana oraz broszur promujących zabytki sztuki ludowej jako źródła artystycznych inspiracji. Z Towarzystwa Polska Sztuka Stosowana w 1913 roku wyewoluowało Stowarzyszenie Warsztaty Krakowskie, wzorowane na warsztatach wiedeńskich. Powstały liczne pracownie batiku, introligatorska, meblarska, tkacka, galanterii skórzanej, zabawkarska, farbiarska, w których ramię w ramię pracowali twórcy ludowi oraz wykształceni w akademiach sztuk pięknych artyści Wojciech Jastrzębowski, Zofia Stryjeńska, Antoni Buszek, Józef Czajkowski, Karol Stryjeński, Kazimierz Młodzianowski, Bonawentura Lenart i wielu innych. Największym sukcesem warsztatów krakowskich było zaprezentowanie sztuki polskiej na Międzynarodowej Wystawie Sztuk Dekoracyjnych i Nowoczesnego Przemysłu w Paryżu w 1925 roku i zdobycie tam ogółem 189 wyróżnień, w tym 35 nagród Grand Prix. Sukces artystyczny nie przełożył się niestety na sukces ekonomiczny warsztatów krakowskich. Nowe czasy wymagały odmiennych form organizacyjnych. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości część wybitnych twórców przeniosła się do Warszawy i właśnie tutaj 27 października 1926 roku po rozwiązaniu warsztatów krakowskich powstała Spółdzielnia Artystów Ład, stawiająca sobie za cel upowszechnienie osiągnięć, które przyczyniły się do sukcesu polskiej sztuki dekoracyjnej na paryskiej wystawie. Do grona założycieli Ładu należeli zarówno dawni członkowie warsztatów krakowskich Czajkowski, Stryjeński, Młodzianowski oraz Jastrzębowski, jak również artyści wcześniej ze stowarzyszeniem niezwiązani Karol Tichy i Eleonora Plutyńska. Do tego zespołu dołączyli artyści młodszej generacji, lepiej przygotowani do podjęcia problemów produkcji Lucjan Kintopf, Jan Kurzątkowski, Marian Zygmunt, Helena Bukowska. W statucie Ładu czytamy: Celem spółdzielni jest projektowanie i wytwarzanie mebli, tkanin, ceramiki i innych przedmiotów wyposażenia wnętrz mieszkalnych z wyraźnym dążeniem do doskonałości formy, surowca i wykonania. Można więc uznać, że Ład realizował założenia Towarzystwa Polska Sztuka Stosowana i warsztatów krakowskich, dążąc do kształtowania w Polsce kultury mieszkania przy zachowaniu zasady indywidualnego rozwoju twórczości zrzeszonych projektantów. Rozwijanie polskiej sztuki użytkowej miało się odbywać w oparciu o rodzime tradycje, technologie i materiały. W pierwszych latach działalności spółdzielni wśród tkanin najbardziej popularny był wełniany kilim, który stał się wręcz symbolem ładu. Wzory kilimów już popularyzowało Towarzystwo Polska Sztuka Stosowana, a ten rodzaj tkaniny z sukcesem reprezentował Polskę na wystawie paryskiej. W zbiorach Muzeum Narodowego w Warszawie właśnie tkaniny są najstarszymi obiektami ładowskimi. Na wąskim, pionowym, wełnianym kilimie Julii Grodeckiej z motywem stylizowanych kogutów z 1926 roku pięć dorodnych ptaków o kulistych brzuszkach i wygiętych szyjach rozsiadło się na zygzakowato ułożonych żerdziach. Od beżowego tła odcinają się jaśniejsze sylwetki kogutów oraz ciemnobrązowe żerdzie. Z tego samego roku pochodzi poziomy kilim autorstwa Zofii Kodis-Frejer zatytułowany Drzewka. Na ciemnobrązowym tle artystka pasowo umieściła trzy zgeometryzowane drzewka z uniesionymi gałęziami ozdobionymi czerwonym motywem. Z kolei abstrakcyjny kilim z kosy Haliny Karpińskiej-Kintopf urzeka subtelnymi, doskonale zharmonizowanymi barwami, kilkoma walorami beżu, bieli oraz błękitu przechodzącego w granat. Barwne pasy, romby, trójkąty układają się w rytmicznie ułożone skosy. Ład odegrał ważną rolę w rozwoju tkaniny użytkowej. Lucjan Kintopf, który zaprojektował makatę Orlęta Olimpijskie, należał do młodszej generacji artystów zrzeszonych w Ładzie. Tkaniny powstawały w uszlachetnionej technice mechanicznej żakardowej, która była specjalnością Ładu. Wykorzystywano głównie len, wełnę, czasem jedwab. Tkaniny żakardowe były tańsze niż ręcznie tkane kilimy i w okresie międzywojennym były chętnie stosowane w dekoracji polskich wnętrz, zarówno reprezentacyjnych, jak i mieszkalnych. Obok makat, wygładzin ściennych, miały zastosowanie jako narzuty na tapczany, łóżka, serwety, portiery oraz obicia mebli. Makata Orły Olimpijskie była zaprojektowana na Olimpiadę w Berlinie w 1936 roku, na której została nagrodzona pamiątkowym medalem olimpijskim. Motyw orła, często występujący w polskiej sztuce dekoracyjnej i użytkowej okresu międzywojennego, w tkaninie Lucjana Kintopfa jest utrzymany w stylistyce Art Deco. Zarówno kolorystyka, jak i dwudzielny podział pionowo zakomponowanej makaty z prostokątnymi polami w zakończeniu wyraźnie nawiązują do tradycji pasa kontuszowego.
Różne typy motywu orła często pojawiały się w pracach tego artysty, wykorzystywanych do dekoracji reprezentacyjnych pomieszczeń gmachów państwowych. Lucjan Kintopf stworzył popularne wzory żakardów, które ozdobiły salę posiedzeń Sejmu Rzeczpospolitej oraz wnętrza polskich transatlantyków MS Batory i MS Piłsudski. Wcześniejszym przykładem tkaniny żakardowej autorstwa Lucjana Kintopfa wykorzystującej motyw orła jest materiał zatytułowany Krata z orłów z 1927 roku. Malinowe tło pokryte jest skośną, białą kratą, a wystylizowana sylwetka ptaka pojawia się na skrzyżowaniu linii. Jeśli chodzi o meble, program spółdzielni był w wyraźnej opozycji do stylów historyzujących oraz sztuki awangardowej zafascynowanej przemysłem i nowoczesnymi technologiami. Fotel zaprojektowany przez Janinę Grzędzielską o najprostszej, zgeometryzowanej formie, czy słynne krzesło piórko Jana Kurzątkowskiego to typowe meble ładowskie realizujące to założenie. Projekt Kurzątkowskiego zasługuje na szczególną uwagę, gdyż jest właśnie formą dialogu z rozwiązaniami modernistycznymi, które pojawiły się w polskim meblarstwie. Stosując prastare złącze ciesielskie na czop i nakładkę, ten warszawski projektant starał się udowodnić, że dekoracje wynikające z konstrukcji nie muszą występować jedynie w skrajnie modernistycznych formach schromowanych rur stalowych. Tego samego autora fotel z półokrągłym oparciem z 1931 roku kształtem zaplecka nawiązuje do fotela ze słynnego zestawu sypialnianego Karola Tichego z 1908 roku. Dla uzyskania najlepszego efektu artystycznego twórcy projektujący dla Ładu starannie dobierali materiały. Na przykład tkaniny barwiono przy użyciu tradycyjnych technik i naturalnych barwników, a także nie chcieli porzucić pracochłonnego, rzemieślniczego procesu produkcji. Musiało to przekładać się na wysoką cenę produktów ładowskich wbrew oczekiwaniom środowisk lewicowych i założeniom samych członków spółdzielni, którzy chcieli kształtować gusta szerokiego odbiorcy. Ład był także przedsiębiorstwem zbyt małym, by produkować tanio. Mimo to wyroby ładowskie cieszyły się popularnością, brały udział w wystawach w kraju i za granicą, a posiadanie mebli ładowskich świadczyło o podążaniu za modą. Wysokie ceny nie odstraszały klientów indywidualnych, sprzyjała temu również sprzedaż ratalna. Z kolei użycie kosztownych materiałów przy aranżowaniu wnętrz gmachów państwowych podkreślało powagę i godność urzędów.
Prawie 5 lat od powstania Ładu spółdzielnia otworzyła swój dwupiętrowy sklep firmowy w warszawskim Hotelu Europejskim. Sprzedaż odbywała się na dole, a górny poziom zajmowała sala wystawowa. Klienci mogli także skorzystać z rad pełniących dyżury projektantów. Wprawdzie wybuch II wojny światowej zahamował dynamiczny rozwój spółdzielni, ale dzięki inicjatywie dwóch jej członków, Olgierda Szlenkysa i Władysława Wincze, w trudnych czasach okupacji można było kupić proste, praktyczne i przede wszystkim tanie meble. Ci dwaj projektanci w zmienionej formie prawnej kontynuowali przedwojenną działalność Ładu. Dodatkową korzyścią był fakt, że część pieniędzy ze sprzedaży wspomagała artystów, których wojna pozbawiła środków utrzymania. Zydel z 1941 roku, stół oraz zydle zaprojektowane w latach 1938-1940 czy legendarne krzesełko Sarenka to znakomite przykłady przystosowania projektu do trudnych warunków okupacyjnych. Meble te są bardzo proste w konstrukcji, funkcjonalne i jednocześnie po prostu ładne. O walorach zydelka Sarenka, flagowego projektu spółdzielni Ład, będącego połączeniem siedziska i zabawki w jednym, świadczy fakt, że mebel był produkowany seryjnie do połowy lat 50. Po wojnie właściciele spółki Szlenkis Wincze, wspomagani przez córkę Wojciecha Jastrzębowskiego, reaktywowali spółdzielnię Ład, przekazując na jej rzecz ocalały majątek, prawa do projektów oraz pracownię. Przedsiębiorstwo, w którym wciąż byli aktywni przedwojenni członkowie artyści, posługiwało się nazwą Spółdzielnia Pracy Architektury Wnętrz Ład i starało się pozostać wiernym założeniom przedwojennej spółdzielni. Jednocześnie powojenny Ład musiał przystosować się do nowej rzeczywistości politycznej, społecznej i ekonomicznej. Czas odbudowy kraju, braków materiałowych, głodu mieszkań, trudności produkcyjnych wymagał zmian w sposobie projektowania. Powojenny styl ładowski to często wielofunkcyjne, proste meble o małych gabarytach, pasujące do niewielkich wnętrz. Potencjał twórczy zgromadzony w Ładzie sprawiał, że projektowane, rozkładane stoły i kanapy, szafy, sekretarzyki czy półkotapczany cieszyły się ogromnym powodzeniem, bowiem kupowane oddzielnie nadawały się do łączenia w zestawy oraz miały stosunkowo niską cenę. Tak więc spółdzielnia rozwijała się i cieszyła dobrą kondycją finansową. Dzięki nawiązaniu współpracy z warszawskimi spółdzielniami mieszkaniowymi, dla których Ład zaaranżował i umeblował wnętrza mieszkań nowych osiedli mieszkaniowych na Mokotowie, Kole, w blokach na osiedlu Młodych na Grochowie czy dla Robotniczej Spółdzielni Mieszkaniowej oraz w osiedlu Domków Fińskich na Ujazdowie, zrealizowała się, niemożliwa w okresie dwudziestolecia, Idea kształtowania kultury mieszkalnictwa szerokich warstw społecznych. Dopiero poddanie Ładu pod nadzór Centrali Przemysłu Ludowego i Artystycznego Cepelia zahamowało działalność przedsiębiorstwa. Biurokracja, narzucanie popularyzacji sztuki ludowej, problemy z dostawami dobrego surowca zniechęcało dawnych członków Ładu i w praktyce uniemożliwiało wprowadzenie nowych wzorców estetycznych. Pojawienie się mebli z tworzyw sztucznych i metalu sprawiło, że produkcja ładowska zaczęła trącić myszką. Gdy w latach 60. i 70. przyszła moda na wzornictwo skandynawskie, stosujące, podobnie jak Ład, naturalne drewno oraz stonowaną kolorystykę, przedsiębiorstwo już niestety nie mogło się podźwignąć. Było jedną z wielu przeciętnych spółdzielni cepeliowskich i cieniem własnej legendy. Ostatecznie Ład przestał istnieć w 1996 roku. Kolekcja Muzeum Narodowego w Warszawie szczyci się posiadaniem najwybitniejszych obiektów zaprojektowanych w powojennym okresie działalności Ładu. Popatrzmy na lekki, funkcjonalny fotel gorsetowy autorstwa Olgierda Szlenkysa. Delikatna struktura skrzyni i finezyjne wyprofilowanie oparcia nadają mu lekkość mebla nam współczesnego i trudno uwierzyć, że został zaprojektowany w 1950 roku. Równie nowocześnie prezentuje się stolik z czarnym blatem, będący niegdyś wyposażeniem kawiarni Muzeum Narodowego, zaprojektowany przez Hannę Lachert. Tej samej autorki obłe, bez podłokietników, tapicerowane krzesło muszla oraz legendarne krzesełko muszelka Teresy Kruszewskiej mogłyby z powodzeniem towarzyszyć stolikowi ze szklanym blatem opartemu na smukłych nóżkach. Wśród artystów działających w powojennym Ładzie nie zabrakło kontynuatorów w dziedzinie projektowania tkanin dekoracyjnych. Niekiedy powtarzano, tak popularny w okresie międzywojnia, motyw orła. Tak jest w przypadku tkaniny autorstwa Kariny Szaras-Brandke. Pionowo ułożona flaga biało-czerwona pojawia się naprzemiennie z sylwetką ptaka. W tkaninie żakardowej zaprojektowanej przez jedną z najwcześniejszych członkiń przedwojennej spółdzielni, Helenę Bukowską, pola czarno-szarej szachownicy wypełnia naprzemiennie orzeł i róża. Ta sama artystka zaprojektowała efektowną tkaninę, którą Państwo widzą na kolejnym slajdzie. Złote tło wypełniają pasy utworzone z zielonych i czerwonych kartuszy obramowujących kształt, który artystka dowcipnie nazwała pluskwą, nadając taki tytuł tkaninie.
Z lat tuż powojennych, 1946-49, pochodzi zestaw drewnianych klocków autorstwa Haliny Jastrzębowskiej o tytule Miasteczko. Oprócz sylwetek zgrabnych domków widzimy drzewa, karetę zaprzężoną w parę koni oraz ludzika. Wszystko w pięknych, subtelnych barwach i zgrabnych kształtach. Wdzięczna zabawka, dzięki której dziecko mogło oderwać się od smutnej rzeczywistości powojennej i przenieść w świat baśni. Na ostatnich dwóch slajdach widzą Państwo zestaw mebli retro oraz toaletkę z zestawu Telimena, zaprojektowane przez Czesława Knotę, związanego z Ładem od roku 1926. Oba, pochodzące z lat 70. zestawy meblowe, były produkowane seryjnie. W projektach tego autora widać tendencję do wykwintu i reprezentacyjności. Stylizacja jest jednak lekka i dowcipna. 70 lat, przez które działała spółdzielnia Ład, to czas gwałtownych i różnorodnych przemian politycznych, społecznych, ale też estetycznych. Nie przeszkodziło to artystom w niej zrzeszonym stworzyć niepowtarzalny, rozpoznawalny styl oraz zaszczepić w polskim społeczeństwie potrzebę przebywania w ładnych wnętrzach i otaczania się pięknymi przedmiotami. Ład stał się synonimem dobrego gustu, znakomitej jakości i rzetelnego wykonania, a dzieła, które stworzyli twórcy w nim zrzeszeni, reprezentują w polskim wzornictwie najwyższy standard. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne spotkania ze sztuką.